Siemano widzowie, witam na odcinku z Anarchii G G. Dzisiaj będziemy otwierać dynię. Cztery dynie poziomu trzeciego, siedem dyń poziomu drugiego i dwie dynie poziomu czwartego. Dobra widzowie, ja idę już na R T P. O, muszę, o dobra, odleczyło mnie. Idę R T P. I idziemy otworzyć dynię. Pierwszą dynię drugiego poziomu. Pierwsza drugiego poziomu. Jakieś budki. No też szybko otworzymy. O! Trójka, czwórka. Dobra. Teraz. Znowu lag. Sorry widzowie, sorry, sorry, przepraszam. Wyrzućmy, wyrzućmy. Wyrzućmy. Dobra, teraz cztery poziomu trzeciego. Raz. O! Duszek na piętnaście dni. O, osiem, osiem zaklęć. Spodnie cztery trzy. Dobra. I ostatnia. Budki cztery trzy. Dobra, i teraz najbardziej korzystne. Czekajcie, bo sobie jeszcze wezmę. To w sumie wyrzucę. O nie. To zostawię. Teraz najbardziej O P itemy. Dwie dynie czwartego poziomu. Otwieramy. Jedna. Duszek na piętnaście dni. Dobra, nie oddało, dobra. Wybaczymy. Wybaczymy. Dobra, i teraz nagle druga. Duszek na piętnaście dni. Nie, widzowie. Tak nie może być. Mogę go założyć? No bez kitu mogę. Więc dobrze, widzowie. Jeśli zostawicie pod tym odcinkiem dziesięć lajków, rozdaję wam takiego duszka. Mamy ich trzy. Mam takie trzy duszki, więc możemy jednego oddać. I więc, dobra widzowie. Chyba jeszcze zakupię jedną dynię czwartego poziomu. I otworzę tak for fun sobie jedną. Idę spawn. I zakupię jedną dynię czwartego poziomu jeszcze. Już chwileczkę i zakupujemy dynię czwartego poziomu jedną.
Dobra, widzowie, już zakupujemy chwilkę. Chwilkę, tylko muszę blika podepnąć. Z przedmiot własny. No, przynajmniej tak. Zostawcie łapkę pod live'em. Pod odcinkiem, sorry, myli mi się, pod odcinkiem. Ja to dla was zrobię. Ja to właśnie teraz dla was zrobię. Wpisuję nick jeden trzy trzy siedem pomidor. Adres jakikolwiek, nie wiem jaki dam, taki. Kupię dwie. Wezmę dwie, widzowie. Czego się nie robi na odcinek? Czego się nie robi na odcinek? Kod blik. Dobra, widzowie. Ja już potwierdzam. Dobra. A tymczasem ja już potwierdziłem. Jeszcze w tym czasie mi przyjdą. Zakupimy sobie jakieś sercuszka. Pół staka. Dobra, mamy już dynki. Więc idziemy otworzyć. Czego się nie robi dla widzów. O kurczę. A jesteśmy blisko mojego homa. Ja tu gdzieś mam homa. Ja tu mam blisko homa. Pamiętam tę wyspę. Ja tu blisko mam homa, więc no. Baza w sensie. Dobra, widzowie, pójdziemy sobie tutaj. Chcecie takiego duszka wygrać? piętnaście, pięć, no dziesięć lajków pod odcinkiem. O, jeszcze dynia pierwszego poziomu. Ja już się wystraszyłem, widzowie, że to jakaś osoba. O, dwie nawet, dobra, otworzymy sobie. Dobra, nic nie stracimy. I teraz jedna dynia. Trident. Anarchiczny, dobra, sprzeda się. I... Nietoperek na trzydzieści dni. Nie ma lipy, widzowie. Ja to zrobiłem wszystko dla was. Więc ja was zapraszam do lajka, dajcie. Wszystko co idzie, suba. Wbijamy tysiąc pięćset subów. A ja już lecę. Pozdro. Widzimy się już za niedługo.